Koleżanki i koledzy, kiedy w 1997 roku, po przegranych wyborach, choć oczywiście skala tamtej przegranej jest nieporównywalna z tym, co stało się teraz, kiedy obejmowałem przewodnictwo klubu parlamentarnego i dziennikarze zapytali mnie, co jest najważniejszym zadaniem opozycji. Powiedziałem, najważniejszym zadaniem opozycji jest przestać być opozycją. I po 4 latach przestaliśmy być opozycją. Teraz mówię dokładnie to samo. Choć brzmi to bardziej abstrakcyjnie, może bardziej oryginalnie, ale mówię to samo. Bo kiedy jesteśmy w opozycji, możemy mówić, że mamy program, możemy go przedstawiać, możemy go prezentować, ale nie możemy go realizować, bo nie mamy instrumentów do realizacji. Wtedy, kiedy jesteśmy siłą współrządzącą, możemy nasz program realizować. I to nie dotyczy tylko Sejmu, ale wszystkich ogniw samorządu terytorialnego, wszystkich ogniw samorządnej Polski. To też zależy od nas wszystkich. Mamy dziesiątki radnych, mamy ludzi poumieszczanych w rozmaitych instytucjach demokracji. Zróbmy zatem wszystko, żeby za jakiś czas można było powiedzieć: tak, mamy warunki realizacji naszego programu, nie tylko będziemy o nim mówić, ale możemy go realizować.